Cześć kochani! Dzisiaj chciałam się podzielić z Wami książką, którą teraz czytam, a mianowicie czytam już drugi raz. Po angielsku tytuł jest Breaking the Habit of Being Yourself: How to Lose Your Mind and Create a New One. Po polsku Wymien umysl na lepszy model. Jak przełamać złe, złe nawyki. A autorem tych książek jest doktor Joe Dispenza. Czytam tą książkę już drugi raz i bardzo chciałam ją polecić. A mianowicie doktor Joe Dispenza w osiemdziesiątym szóstym roku miał wypadek e, rowerowy, samochód go potrącił i e, znalazł się w szpitalu ze złamanym kręgosłupem. Był u kilku specjalistów, którzy powiedzieli mu, że potrzebuje bardzo e, niebezpieczną operację na kręgosłup, ale on stwierdził, że nie podda się tej operacji i sam zaufa tej wielkiej świadomości, która nad nami czuwa i, i on sam doprowadzi do tego, że będzie chodził. No bardzo, bardzo fascynująca opowieść. Także po tym wypadku on sam zaczął mentalnie wyobrażać sobie, jak jego kręgi się naprawiają, jak jego funkcje motoryczne, wszystkie funkcje fizyczne wracają do normy. No i po kilku miesiącach on zaczął z powrotem chodzić. Bez żadnych operacji on stanął na nogach. I po tym doświadczeniu on zajął się właśnie e, nauką o mózgu, o e, neurologii, biochemii, polu kwantowym. Właśnie w tych książkach on przedstawia, e, łączy w sobie właśnie fizykę kwantową, e, biochemię mózgu, chemię, biologię e, i opowiada, jak my przez własne myślenie, e, własne nastawienie możemy zmienić swoje życie. Bardzo, bardzo fascynująca książka. Naprawdę dla mnie, ja, ja sama no, no czytam to i próbuję, próbuję robić to, co on właśnie w tej książce i naprawdę powiem Wam, że efekty są wow. Bardzo jestem zadowolona, że, że w ogóle trafiłam na tą książkę. Także tak pokrótce Wam powiem. Ta książka, on tutaj opisuje, on w ogóle wierzy, w, dużo opisuje, mówi na temat fizyki kwantowej, że gdzieś tam w polu kwantowym istnieje możliwość, gdzieś tam nasza, ta najlepsza wersja przyszłości jest zapisana. I jeżeli my potrafimy myśleć i czuć, nasze myśli i odczucia będą tak zesynchronizowane i tak bardzo uwierzymy i poczujemy się, że ta przyszłość już zaistniała, to my ją przyciągniemy do siebie.
Także yy, w ogóle opowiada tutaj, jak my żyjemy przeszłością, jak my jesteśmy zaprogramowani. My jesteśmy jak takie małe robociki, które, które od małego jesteśmy nauczani przez rodziców, przez szkołę, przez społeczeństwo, jak mamy się zachowywać, jak mamy żyć. I my naprawdę robimy wszystkie rzeczy przez całe nasze życie, nie zastanawiając się nad nimi, bo po prostu tak jesteśmy od małego już zaprogramowani, że tak naprawdę my myślimy, że my kontrolujemy nasze myśli, zachowania, a tak nie jest. Pomyślmy sobie, nie każdy z Was na przykład pomyśli o ostatnich dwóch dniach swojego życia. Co robimy? O czym myślimy? Na pewno dziewięćdziesiąt procent to są te same zachowania, te same myśli. My w kółko, w kółko odtwarzamy rzeczy z przeszłości. No bo co tak naprawdę robimy? Jeżeli ja pomyślę o samej sobie. Rano wstaję, budzę się, biorę telefon do ręki, idę myć zęby. Potem a, ubieram się, idę na dół, biorę ten sam kubek, tą samą kawę, robię sobie kawę, jem przeważnie takie same śniadanie. Potem co, jadę do pracy, gdzie spotkam tych sam, tym samym samochodem, gdzie spotkam tych samych ludzi, którzy budzą we mnie te same emocje, yy, rozmawiam na te same tematy, potem wracam z pracy, um, już myślę, co ugotować na obiad, jadę na zakupy i tak właściwie codziennie jest tak samo. Także Dispenza mówi, jak możemy wykreować inną rzeczywistość, jeżeli my cały czas żyjemy przeszłością, my, my cały czas żyjemy tak samo. Także na przykład ludzie z depresją, z, tak z, jak y, nas to dotyczy, z anxiety, z atakami paniki. My kiedyś tam mieliśmy atak paniki i cały czas żyjemy tą przeszłością, bo my się cały czas martwimy, że ten atak znowu wystąpi. Cały czas gdzieś tam podświadomie myślimy, o, pójdę do tego sklepu. Jesteśmy tak powiązani z naszym otoczeniem zewnętrznym, że jeżeli my mieliśmy atak paniki na przykład w Ikei i pójdziemy tam, my już momentalnie czujemy, że ojejku, może się coś stać, bo tam kiedyś coś się wydarzyło. Także naprawdę nic się nie dzieje tu i teraz, ale my już, już nasze myśli, nasze odczucia wywoływują tą, ten lęk, tą, tą, przywołują tą właśnie traumę sprzed kilku lat czy kilku miesięcy i już się boimy, że, że coś się stanie. Także to naprawdę jest no, no, no bardzo ciekawe, jak my w ogóle funkcjonujemy. Także on chce powiedzieć, że tak nie musi być. Że my, jeżeli zmienimy swoje myślenie i odczucia, to możemy zmienić naszą przyszłość. Także Także co jeszcze chciałam powiedzieć? On, on w ogóle robi takie różne treningi dwutygodniowe, weekendowe i właśnie tam mówi, jak ludzie zmieniają się. Ludzie, którzy mają stwardnienie rozsiane, Parkinsona, depresję, anxiety. Po takim treningu mentalnym oni wstają bez kul, zaczynają widzieć, przestają im się ręce trząść, także jak właśnie ten trening wpływa na nas, jak te myśli na nas wpływają. Pomyślmy sobie na przykład o efekcie placebo, bo wiele osób, no wiadomo, słyszało o placebo, jest tyle różnych badań, które, y, które mówią, że ludzie dostają tak naprawdę, nie wiem, jakąś witaminę, myślą, że to są leki na przykład na depresję i co, od razu czują się lepiej. Nie mają w ogóle żadnej depresji. Myślą, że te leki im pomogły, a tak naprawdę to są tylko myśli, które, które pomogły. Tak naprawdę to nasze, nasze odczucia, że my uwierzyliśmy, byliśmy podekscytowani tym wszystkim, że zmienimy i to nas zmieniło, a nie żadna tabletka. Także naprawdę wpływ myśli i uczuć jest tak bardzo ważny. Co jeszcze mówi? Nie wystarczy tylko sobie powiedzieć, że o, okej, ja wyzdrowieję, nie będę mieć ataków paniki, nie będę mieć depresji, od jutro, od jutra zmieniam swoje życie. Samo myślenie nie wystarczy, bo tak naprawdę my świadomie myślimy tylko w pięciu procentach, a reszta, nasza podświadomość zajmuje dziewięćdziesiąt pięć procent umysłu. Także trudno nam podświadomie yy, w tym pięć procent powiedzieć sobie, o, będę się czuł lepiej jutro, jak tak naprawdę dziewięćdziesiąt pięć procent nas dalej kontroluje. A podświadomość jest tak związana z naszym ciałem, że tak naprawdę jeżeli my sobie coś pomyślimy, te myśli powodują e, odczucia. Jeżeli my zaczniemy się czuć tak, jak myślimy, no to się robi takie kółko. Znowuż potem czujemy, jak myślimy, myślimy, jak czujemy. Tak ja opowiadałam w tym poprzednich filmach, jak ja się czułam, że jeden symptom wywoływał myślenie o tym symptomie, a potem yy, jak ja zaczęłam czym więcej myśleć o tym, tym następny symptom się pojawił. To jest takie właśnie kółko, w którym się tak kręcimy i jesteśmy tak po prostu zaprogramowani i tak kontrolowani przez nasze ciało, umysł, że my sobie nie zdajemy z tego sprawy. Ale jak on tutaj mówi, da się. On w tej książce tutaj e, opisuje wszystko dokładnie właśnie na temat genetyki, na temat naszego umysłu, e, jak to wszystko działa, co zrobić, jak, e, żeby odprogramować siebie i zaprogramować inny umysł. Tak naprawdę musimy właśnie e, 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 no, stać się innymi ludźmi. Musimy zerwać z tym starym nawykiem myśleniowym i musimy myśleć i czuć się inaczej. On tutaj także w tej książce jest czterotygodniowa medytacja, e, gdzie właśnie on uczy, jak to zrobić. Ja sama ją robiłam. No naprawdę polecam. Ja, dla mnie to było bardzo, bardzo takie indywidualne, bardzo, no ja na przykład płakałam w drugim tygodniu, na przykład tej medytacji jest uwalnianie tych starych emocji, e, pozbywanie się tego wszystkiego, tego żalu, tego, tej, e, nie wiem, goryczy, to wszystko, co tam gdzieś nas tkwi, tego strachu. No dla mnie to było bardzo, bardzo, ja bardzo to przeżyłam i płakałam i, i no naprawdę, ale, ale dużo lepiej po tych medytacjach się czuję. No i dlatego właśnie chciałam, e, chciałam e, Wam e, o tym powiedzieć, że naprawdę można, że jeżeli my zaczniemy czuć i myśleć, jakby jakieś wydarzenie się wydarzyło już w przyszłości, zaczniemy żyć tą przyszłością, zaczniemy być podekscytowani, zaczniemy czuć radość, miłość, bo to jest tak, e, planujemy wakacje na przykład, albo jakąś nową pracę, gdzie jesteśmy podekscytowani, od razu nasze emocje się zmieniają. Jeżeli my myślimy, że o, za tydzień pojedziemy na jakieś fajne wakacje, no wiadomo, od razu mamy przypływ energii, jesteśmy bardziej szczęśliwi, jesteśmy podekscytowani tym. Także tak właśnie mamy się czuć, żeby przywołać tą lepszą przyszłość. Jeżeli my codziennie będziemy myśleć, o Jezus Maria, miałam atak paniki, coś tam się wydarzyło w przeszłości i cały czas wracamy i czujemy się tak samo, wiadomo, że my żadnej nowej przyszłości, yy, my będziemy żyć jakby tą starą wersją przyszłości. I po prostu to nie o to chodzi. My tak możemy żyć i my tak naprawdę sami sobie szkodzimy tym, ale po co, jeżeli można to zmienić? Także naprawdę yy, on wierzy, że ta fizyka kwantowa, to pole kwantowe, to polo, pole yy, różnych yy, możliwości istnieje, tylko my musimy poprzez nasze myśli, poprzez nasze uczucia to przywołać do siebie i to nas znajdzie. Także ja Wam bardzo, bardzo polecam. Wymień umysł na lepszy model, poczytajcie, ja jestem pewna, że to zmieni Wasze życie. Doktor Joe Dispenza, możecie go pooglądać na YouTube. Jest naprawdę no, no super, robi, yy, robi naprawdę yy, wielką, yy, bardzo fajną yy, robotę. Yy, ma dużo zwolenników, bardzo dużo w ogóle teraz ludzi właśnie się budzi. Oni, oni w końcu sobie uświadamiają, że tak naprawdę Nie muszą być kontrolowani, zwłaszcza teraz w czasach pandemii. Wszyscy jesteśmy zamknięci w domach. Naprawdę my nie mamy nic do powiedzenia. No jesteśmy jakby kontrolowani trochę, nie mamy wyjścia i tak naprawdę ja wiem, że ciężko jest myśleć o czymś pozytywnym, ale w tych negatywnych czasach znajdźcie coś pozytywnego. Zacznijcie myśleć, że to może się zmienić, że to na pewno się zmieni, że, że za rok będziecie innymi ludźmi, że możecie teraz poświęcić ten czas na pracę nad sobą, na, na zmianie, zmianę swojego wnętrza, za właśnie zerwanie ze starymi nawykami bycia sobą, a przyciągnięcie tej lepszej wersji przyszłości. Także trzymam za Was kciuki, polecam, piszcie, jak poszło i e, do zobaczenia niebawem. Pa, pa.